Po opanowaniu Starówki kolejnym celem uderzenia niemieckiego stało się Powiśle. Od rana czwartego września nieprzyjaciel kontynuował silne bombardowania lotnicze i ostrzał artyleryjski Powiśla. Doprowadziło to do tak dużych uszkodzeń w elektrowni, że po trzydziestu pięciu dniach nieprzerwanej pracy dla powstania załoga tego zakładu Reduty musiała przerwać wytwarzanie prądu. Po ostrzale i bombardowaniach do ataku od strony ulicy Karowej ruszyły niemieckie czołgi i piechota.
Czwartego września Niemcy rozpoczęli atak na Powiśle. Myśmy tam przygotowali się, ale oni byli za daleko od nas, w takim budynku administracyjnym, oni nazywają obecnie to pałacykiem. I za daleko nie chcieliśmy po prostu tracić amunicji na próżno i zdradzić swoje stanowiska. Dopuściliśmy na odległość powiedzmy pięćdziesięciu mniej więcej metrów. I oni nie, nie wiedzieli, w którym my jesteśmy budynkach. Po prostu wchodzili w pole obstrzału plecami do nas, nie wiedząc, gdzie, gdzie my jesteśmy. No i w pewnym momencie dajemy ognia. Mnie się akurat taki trafi. Pamiętam, jak dzisiaj go, dzisiaj go, nawet go widzę. Zawinięte rękawy do munduru powyżej łokci, rozpięta bluza, taki żołdak niemiecki, to widać, że to był Niemiec, bo to ryży facet. I pokazywał ręką tu, tu, tak ustawić się, tu się ustawić. I ja go tak, jak do tarczy. Oddech wstrzymałem, wycelowałem odległość, ustawiłem sobie celownika, dałem strzał i on się do tyłu zaczął lecieć. Upadł na taki, tam były osztablowane deski z drzewem. Posłałem mu tam jeszcze jedną kulę, żeby się nie męczył. No ale ich atak był bardzo szybki, szybko się zorientowali, gdzie jesteśmy i popruli po nas. Także myśmy tam mogli się utrzymać najwyżej jeszcze dwie do trzech godzin. Zaczęliśmy się wycofywać.
To tu, w rejonie ulic Ludnej i Tamki, konsolidowały się oddziały powstańcze, by na nowo ruszać do walki przeciwko nacierającym oddziałom wroga. Rejon Tamki mocno przy tym ucierpiał od intensywnego ostrzału artyleryjskiego.
Ja się wycofałem ulicą Dobrą, chociaż już tam czołgi zaczęły wchodzić od ulicy Karowej i prać barykady, które były przy Lipowej ulicy. Chyba pierwsza była przy Lipowej. I ja już się tam znalazłem, a przy księdza Siemca stał budynek, którego oni zapalili jakimś pociskiem zapalającym i jak ja doszedłem, to już był wieczór, do tego budynku, to już ten dom był, cały się palił. Naraz słyszę z tego domu krzyczenie: ratunku, ratunku. Jakaś kobieta krzyczy. Więc ja dobiegłem, a to już żar był od tego ognia, od tego budynku, znaczy dobiegłem do okienka. Okienko było zakratowane, no jak ją ratować stamtąd, jak ją wyciągnąć? No, a ona mi podaje wtedy zawiniątko, to w tym zawiniątku było dziecko. I ja to dziecko wziąłem od niej, pobiegłem na vis-a-vis do, do zakładu księdza Siemca i tam były, wchodzę tam, drzwi otwieram, wpadam tam. Na stole, przy samym wejściu był stół operacyjny i tam w tym kurzu, w tym strasznym warunkach higienicznych operował spokojnie lekarz. Do ostatniej chwili udzielał pomocy jakiemuś powstańcowi. Ja oddałem to dziecko zakonnicy, mówię, proszę pani, ja muszę szybko, proszę siostry, ja muszę szybko wracać z powrotem, bo tam matka jest tego dziecka. Ale jak wszedłem, to ściana się już zawaliła, okienko było zawalone, nie, nie miałem możliwości jej ratowania.
To były ostatnie godziny reduty elektrowni. Wskutek odejścia sąsiadów piątego września jej załoga, zagrożona okrążeniem, wycofała się w stronę Tamki. Oś ulic Browarnej, Topiel i Wybrzeża Kościuszkowskiego stanęła otworem przed szturmowymi oddziałami Schmidta i Dirlewangera.
Dowództwo Armii Krajowej doskonale orientowało się w zamiarze wroga odcięcia sił powstańczych od Wisły. Wzmacniało zatem obronę Czerniakowa. Przez kolejne noce na ten zagrożony odcinek kierowano wycofane ze Starego Miasta oddziały Kedywu. Jedynym ówcześnie połączeniem obu powstańczych dzielnic, Śródmieścia Południe z Czerniakowem, była wąska nitka wykopu przebiegającego wzdłuż ulicy Książęcej przez obszar ziemi niczyjej.
Przeszliśmy do Placu Trzech Krzyży. Pod plac, przez Plac Trzech Krzyży doszliśmy do budynku administracji Kościoła Świętego Aleksandra przy ulicy Książęcej i stamtąd wykopem w ziemi dostaliśmy się na Czerniaków do szpitala na rogu ulicy Ludnej i Rozbrat.
Jak żeśmy przyszli ze Starego Miasta, to jeszcze trzy dni było, byłam na Śródmieściu. Tam trochę do porządku się musieliśmy doprowadzić z kolegą Andrzejem Krotowskim, Boruta pseudonim. Szliśmy na Czerniaków. Już oddział był, myśmy się jeden dzień spóźnili i, szli, i, i schodziliśmy przez Głuchoniemych, Głuchoniemymi, to się tak nazywało. Nie Książęcą, tylko y, przez ogródki działkowe w dół Głuchoniemych. I tam, tam pierwszego pomidora zobaczyłam. Naprawdę. To mi tak utkwiło w pamięci, jak ja łyknęłam tego pomidora w całości. Ja nie wiem, że ja się nie udusiłam.
Na Czerniaków szliśmy wzdłuż ulicy Książęcej. Czemu powiadam wzdłuż? Bo przecież nie po chodniku, tylko wykopem, takim rowem. Po przeciwnej stronie Książęcej były budynki, w których byli Niemcy. W budynku Sejmu byli Niemcy. Zatem trzeba było iść i cicho, i kryjąc głowy tak, żeby nie było widać czapki, głowy czy, czy hełmu z nad okopu tego rowu. Weszliśmy na teren szpitala przy ulicy Czerniakowskiej i tamtędy wyszliśmy już na ulicę spokojniejszą, gdzie można było prawie normalnie przejść. Zakwaterowano nas przy ulicy Zagórnej w szkole. I pierwszą czynnością, jaką, jakiej dokonałam ja, moje koleżanki i wielu kolegów, proszę się nie dziwić, było pójście do fryzjera. Ale przecież nie w celach eleganckiego ostrzyżenia się, tylko w celach ścięcia włosów. Miałam włosy ścięte na zapałkę, króciutko, dlatego że ten miesiąc powstania, jaki mieliśmy poza sobą, a szczególnie blisko trzy tygodnie stałych zasypań na Starym Mieście, braku wody, chociaż zawsze się myliśmy, ale tym niemniej ten kurz, pył, gorąco, pot i warunki, w jakich spaliśmy czy żyliśmy, spowodowały, że byliśmy po prostu zawszeni.